Dzień dobry, Marcin Cichoński, witam w kolejnym podcaście, który wyjaśni Państwu zawiłości, a może to złe słowo, bo niektóre rzeczy okażą się potem dość proste, rzeczy związanych z techniką i technikaliami w firmie. Dzisiaj Artur Gmaj, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wytłumaczy nam pewne rzeczy, które powinniśmy wiedzieć o takim skrócie, który zazwyczaj funkcjonuje w firmach i wszyscy na to mówią po prostu LAN. Czym jest LAN? No właśnie, powiemy sieć lokalna. Czy to jest dobra nazwa, dobre wytłumaczenie, czy powinniśmy coś dodać więcej?
Właściwie to wytłumaczenie, czy ten skrót ma swoją historię tam z początku dwudziestego pierwszego wieku, albo właściwie z końca dwudziestego wieku, bo wtedy było takie rozróżnienie rzeczywiście na sieci lokalne, sieci rozległe, sieci miejskie, sieci metropolitarne, metropolitarne, trudne słowo to się nazywało. Ale w tej chwili tak naprawdę to się troszkę mm, zatarło, ponieważ no, sieć lokalna może mieć rozmiar miasta na przykład, albo kampusu uniwersyteckiego, który się rozchodzi na kilka dzielnic miasta, tak? I nadal mówimy na to, że jest to sieć lokalna, czyli w tej chwili te definicje się troszkę zatarły, natomiast można by powiedzieć, że sieć lokalna to jest sieć dla tych użytkowników w pewnej jednostce, w pewnej korporacji, w pewnym kampusie uniwersyteckim, w pewnym instytucie, et cetera, et cetera. Czyli bardziej funkcjonalnie niż rozlegle. W ten sposób bym do tego teraz podszedł.
Ja zadam też takie pytanie, czy każdej organizacji biznesowej, czy każdej firmie jest potrzebny LAN i kiedy, <laughs> właśnie, i w jaki sposób, patrząc na to, co się teraz dzieje na świecie, jakie są obecne tendencje, jak powinien być budowany?
Oczywiście. Powiem więcej, nawet nie każdej instytucji czy każdej firmie, w każdym domu mamy LAN, prawda? No teraz rozmawiamy siedząc u siebie w domach, czyli mamy taką malutką sieć lokalną, która nam to zapewnia, prawda? Eee, duże firmy to jest oczywiste, ale powiem więcej. Wyobraźmy sobie, że nie tylko ludzie korzystają z sieci lanowskiej, urządzenia korzystają. Internet of Things, I O T, e, korzysta z sieci lanowskiej. No, ten pierwszy, pierwsza mila, czy pierwszy, pierwszy metr dostępu do szerokiego medium, jakim jest internet, to jest sieć LAN właśnie, czyli w tej chwili no, każda lodówka niedługo będzie miała swój dostęp do sieci lanowskiej. Nie tylko ludzie.
Na co zwrócić uwagę przy projektowaniu takiej sieci?
No właśnie, na to zwrócić uwagę, bo te sieci lanowskie są traktowane troszkę tak po macoszemu, bo wszyscy mówią o bezpieczeństwie sieci, o sieciach rozległych, o pięć G. No i oczywiście bardzo dobrze, że mówią. <clears throat> Przepraszam. Natomiast no, sieć lanowska, ona sobie istnieje tak skromnie gdzieś tam na końcu i wszyscy uważają, że ona jest, będzie i była. Natomiast te sieci przechodzą też swoje Ewolucję, może nie rewolucję, chociaż rewolucje też miały miejsce. No bo kiedyś te sieci były proste, tak? One były w miarę płaskie, nie było tam żadnej struktury, administratorzy mieli łatwo. No ale te trzydzieści lat spowodowało, że ta technologia się troszkę zmieniła i ci, no nie chcę powiedzieć biedni administratorzy, tak? Ale ci ludzie, którzy się nimi zajmują, muszą coraz więcej pracy wkładać po pierwsze w swoje szkolenia, po drugie w utrzymanie tej sieci, w monitoring, konfigurację, et cetera. I doszedł jeszcze jeden aspekt, że my zawsze sieć komputerową kojarzymy z kablem, że to jest jakiś kabel, który podpinamy sobie gdzieś do, do gniazdka, tak, jakiś paszport. Ale w tej chwili świat no, przeżył taką rewolucję bezprzewodową, prawda? Teraz wszyscy już działają bezprzewodowo. Mamy smartfony, które łączą się bezprzewodowo, mamy tablety, mamy laptopy. Mój laptop, no, musiałem się napracować, żeby podłączyć to kablem do gniazdka i w końcu nie jest podłączony kablem, tylko działałem bezprzewodowo, bo nawet nie miał portu, tak, żeby ten kabel wpiąć. Czyli w tej chwili sieć lokalna przeewoluowała z sieci kablowej <clears throat> w sieć bezprzewodową. Czyli w tej chwili sieć lokalna składa się jakby z dwóch kawałków, z sieci tradycyjnej, lanowskiej, kablowej właśnie i z sieci bezprzewodowej, która też jest traktowana na zasadzie sieci lokalnej.
Na co zwrócić uwagę przy projektowaniu sieci? Bo inne będą potrzeby, na, rzuciliśmy takie hasła, więc ich się trzymajmy. Inne będą potrzeby w kampusie uniwersyteckim, a inne będą potrzeby w firmie mniejszej lub większej i to też pewnie zależy od profilu jej działalności.
Oczywiście, że tak. Pierwsze, co jest chyba pobijane bardzo, to jest taka, takie rozeznanie, do czego ta sieć ma być używana, prawda? Bo studenci mają dziwne pomysły i dziwne potrzeby zastosowania tej sieci. Kampus przemysłowy czy taki enterprise'owy przedsiębiorstwa ma też zupełnie inne potrzeby, inne wymogi ze względu na bezpieczeństwo tej sieci na przykład, bo no wiemy, że do sieci uczelnianej to właściwie dopiąć się może każdy, tak? No bo no tam nie ma jakichś wielkich restrykcji, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. No ale do takiej sieci <clears throat> przedsiębiorstwa, no to już powinniśmy zwrócić uwagę, czy ja przyjdę z ulicy, wepnę sobie kabelkiem do gniazdka, które, które znajdę i czy rzeczywiście powinienem w tej sieci się znaleźć i móc tam buszować. Czyli pierwsze, co trzeba zrobić, to dobrze rozeznać potrzeby, tak? To jest często pomijalny, ten zerowy, właściwie najważniejszy moim zdaniem, albo jeden z ważniejszych e, fragment budowy sieci, co my od niej tak naprawdę chcemy. A jak już to będziemy mieli, to dobierzemy do tego sprzęt, dobierzemy do tego technologię, dobierzemy do tego mm, treningi dla ludzi, którzy będą się tym zajmowali, et cetera, et cetera. Czyli zacznijmy od tego, co jest, co potrzebujemy i zbudujmy sieć, która nam wystarczy, bo często, często te sieci są też budowane na wyrost i no, no co tu dużo mówić, przepłaca się za to po prostu, tak? Bo Nie mamy, nie musimy kupować ciężarówki, żeby jeździć w niedzielę do kościoła, prawda? To chyba też.
No ale to jest powszechne myślenie, że zróbmy z takim zapasem, z zadatkiem, bo nie wiadomo, jak się będziemy rozwijać.
<clears throat> Oczywiście tak, tylko zawsze się buduje z zadatkiem, mniej więcej tam dwadzieścia procent rozwoju się zakłada, prawda? Że jeżeli mamy sieć na tysiąc użytkowników, no to powinna pomieścić tysiąc dwieście czy tysiąc pięćset powiedzmy. Ale to nie jest, to nie jest, ten zadatek nie tylko jest w kwestii wielkości tej sieci, w kwestii funkcjonalności tej sieci. Można kupić urządzenia, które mają funkcjonalności e, no bardzo duże, a wykorzystać z tego pięć procent. I za to też się płaci.
No to prawda. Oczywiście, że tak. Zanim przejdziemy do tego, co Comp może zaproponować firmom, biznesowi, chciałem jeszcze zapytać, jakie są najnowsze tendencje, o czym się mówi, jak pojęcie LAN i konfiguracja LAN-u zmienia się na świecie i co się o nim, tak mówiąc kolokwialnie, mówi.
No właśnie tendencje są ciekawe, bo tak jak powiedziałem, te sieci robią się coraz bardziej skomplikowane, coraz bardziej trudne w monitorowaniu, coraz bardziej trudne w utrzymaniu. To powstała taka tendencja, chyba jak w każdym aspekcie, w każdym segmencie rynku w tej chwili, żeby tą inteligencję czy tą, ten monitoring dwudziestoczterogodzinny przerzucać na urządzenia. Czyli wchodzimy tu w algorytmy już sztucznej inteligencji, proszę sobie wyobrazić, które reagują na zdarzenia w naszej sieci. Urządzenia, każde z urządzeń raportuje bez przerwy, co się w tej sieci dzieje i algorytmy sztucznej inteligencji gdzieś w chmurze, niestety wymaga to dołączenia do chmury, no bo, bo, bo nikt nie jest w stanie mieć u siebie takiej infrastruktury, który by to, która by to analizowała, potrafią znaleźć nam potencjalne, <clears throat> potencjalne problemy, które mogą dopiero wystąpić i jednocześnie pomagają administratorom namierzyć problemy, które już wystąpiły. No, ja no nie będę tego pokazywał teraz, bo nie mamy na to ani czasu, ani możliwości, ale proszę sobie wyobrazić, że tam jest taki jakby taki, taki Google, taka wyszukiwarka, że jeżeli użytkownik, na przykład Marcin, zaraportował mi, administratorowi, słuchaj, ja wczoraj o godzinie czternastej miałem problemy z siecią bezprzewodową, to administrator ma możliwość zadania pytania ludzkim językiem, wpisując z klawiatury, co było złego z Marcinem, what's wrong with Martin yesterday at two o'clock na przykład. I rzeczywiście dostanie odpowiedź, że Marcin był wtedy poza zasięgiem sieci, albo miał słaby, słaby sygnał sieci bezprzewodowej, albo były duże interferencje naokoło, et cetera, et cetera. Albo miał problemy zupełnie ze swoim laptopem, co też ta sieć, co też ten system potrafi, potrafi wykryć. Czyli przesunęliśmy tą, no może nie inteligencję, bo administrator nadal musi być inteligentny, ale tą mrówczą pracę administratora w stronę urządzeń, w stronę sztucznej inteligencji, która potrafi nam takie problemy namierzać. To jest moim zdaniem bardzo duża A, duża zmiana w dzisiejszych, dzisiejszych sieciach.
Czyli administrator sieci przestał być y, takim policjantem, który chodzi i szuka, tylko on bardziej już czyta raporty, jest tym policjantem za biurkiem, tak?
Tak, yy, też musi troszkę poszukać, bo nie zawsze ten system potrafi nam dokładnie odpowiedzieć, o co nam chodzi. To jest tylko, tylko urządzenie, tylko software, czy tylko urządzenia, tylko software. Natomiast yy, człowiek nie byłby w stanie analizować tak dużej ilości informacji.
Jak Comp pomaga firmom, organizacjom biznesowym, które się zgłaszają w potrzebach związanych z lanem? No podejrzewam, że pierwszym krokiem jest ta diagnoza, postawienie diagnozy, co mi jest tak naprawdę potrzebne.
To jest to, co mówiłem, oczywiście, że tak. Natomiast wybudować sieć od początku jest w miarę łatwo, tak? Jeżeli wchodzimy w taki greenfield, gdzie nie mamy w ogóle nic, no to projektujemy wszystko od początku, pytamy się o te potrzeby, et cetera, et cetera. Ale z reguły jest tak, że wchodzimy już na teren jakoś zagospodarowany, tak? To znaczy z reguły są to urządzenia, które już są leciwe, dożywają swoich lat, no i trzeba to zintegrować z nowymi urządzeniami. I to jest chyba najtrudniejsza działka, czyli ta integracja czegoś, co już mamy, z tym, co będziemy mieli. Eee, dlatego
No bo tak, no bo sieć musi cały czas działać, a musimy nagle dokonać przeskoku w, na przykład w sprzęcie o dwa trzy lata, co jest po prostu epoką niemalże.
tak, to jest, y, to jest oddzielny aspekt, tak zwany proces migracji, tak? Czyli że mamy istniejącą infrastrukturę i musimy prze, przemigrować na nową infrastrukturę. I często tutaj spotykamy duże opory, bo e, czasami te firmy po prostu nie mogą sobie pozwolić na jakąś, no nie mówię dłuższą, ale nawet na krótką przerwę, tak? Mieliśmy kiedyś taki przypadek w szpitalu, nie powiem w którym, zainstalowaliśmy nowe urządzenia, obok działały stare urządzenia, no i nie mogliśmy znaleźć, nie mogliśmy się doprosić o slot czasowy na przełączenie po prostu użytkowników. Ale na szczęście dla nas, na nieszczęście dla szpitala, tamta sieć uległa awarii. Zaczęli ją naprawiać, ja wtedy powiedziałem, słuchajcie, szybciej przepniemy na nową sieć, niż wy naprawicie starą. I wtedy zostało wszystko przełączone w przeciągu godziny na nową infrastrukturę.
Czy praca nad lanem, taka świadomość tego, że LAN powinien być niesamowicie zadbany dla bezpieczeństwa biznesowego, ale także dla takiej codziennej higieny pracy, dlatego żebyśmy się nie borykali z jakimiś codziennymi problemami, jest duża w polskim biznesie?
To jest takie śmieszne i trudne pytanie, bo gdybym powiedział, że jest duża, to by oznaczało, że ten LAN jest troszkę źle zbudowany, że administrator nic nie robi, tylko pracuje, żeby on działał, tak? Jeśli bym powiedział, że nie jest duża, to znowu bym troszkę przesadził w drugą stronę, bo ten LAN, tak jak wszystko, trzeba utrzymywać i trzeba go doglądać, prawda? Natomiast przynajmniej z mojej obserwacji taką bolączką Może nie przedsiębiorstw prywatnych, ale takich budżetowych jest troszkę brak ludzi, że ci ludzie muszą się zajmować nie tylko lanem, a zajmować się wszystkim naokoło jeszcze, a ponieważ LAN stwarza relatywnie najmniej problemów, dlatego oni się nim <clears throat> zajmują najmniej. Natomiast aspekt bezpieczeństwa jest ważny, tak? On jest bardzo zaniedbywany w lanie i, i, i generalnie te sieci nie są jeszcze zabezpieczane tak, jak powinny być.
Mówił i radził Artur Gmaj. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.